Będzie wynikało to z przeciążenia, czyli zrobiłem za dużo, za szybko albo coś nowego.
Skala bólu przekracza gdzieś tam te 3-4 na 10 i od razu czujemy bardzo dużą bolesność, brak siły w tym mięśniu, nie daj Boże jakiś siniak czy duży obrzęk. Wtedy zdecydowanie trzeba udać się na dokładniejszą diagnostykę.
Na pewno nie chcemy rozciągać. Tu można zobrazować to, że jak zrywa się mięsień, to tak jakbyśmy ścierkę rozrywali, no to są strzępki.
Jak najbardziej trzeba tą aktywność możliwie na jak najwyższym poziomie zachować. Chodzenie będzie powodowało po prostu, że będziemy lepiej się czuli.
Cześć, słuchasz i oglądasz Talks for Life, czyli podcast nagrywany w studio Fizjo4Life w Warszawie i w tym podcaście rozmawiamy o zdrowiu szeroko pojętym i o tym, jak się nie psuć albo co zrobić, jak przez przypadek twoje ciało dozna urazu, kontuzji, zepsuje się w jakiś inny sposób albo jest ci po prostu dyskomfortowo. Dzisiaj rozmawiam z Karolem Oniśkiewiczem i z Bartkiem Pietruszewskim,
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
naszymi fizjoterapeutami z Fizjo4Life w Warszawie. Ja nazywam się Natasza Geldon i ten odcinek skierujemy głównie i przede wszystkim do osób, które czują ból albo napięcie w łydce. I zaraz powiemy, z czego on może wynikać i co można z tym zrobić, więc właśnie od tego zacznijmy. Jakie są przyczyny bólu łydek? Tudzież łydki, bo może boleć jedna, albo głównie boli jedna zazwyczaj.
No to już różnie.
Okej.
Oczywiście trzeba zacząć od słowa, to zależy, czy boli jedna, czy dwie. Jak mówimy o głównych przyczynach, no to zwykle będzie to uraz. Będzie wynikało to z przeciążenia, czyli zrobiłem za dużo, za szybko albo coś nowego.
Mhm.
No i ta łydka nie jest gotowa na to, co zrobiliśmy.
Czyli to będzie problem mięśniowy wtedy.
Tak, mięśniowy. No i jakby jeszcze, co często się zdarza, no to może wystąpić uraz ostry. Tylko że tu już jakby nie będziemy mieli wątpliwości jakichkolwiek, że coś się wydarzyło.
Tak, natomiast to są sytuacje, które występują zdecydowanie rzadziej. Rzeczywiście, tak jak Karol powiedział, te kwestie przeciążeniowe, zmęczeniowe dużo częściej będą dawały nam jakiekolwiek objawy. Natomiast może wystąpić albo uraz ostry, co rzeczywiście jest przez nas bardzo dobrze odczuwalne. Zazwyczaj bardzo często możemy usłyszeć, że człowiek mówi takie określenie, że jest sprężyna, która się napina, która się nagle zrywa. To zazwyczaj jednak będzie właśnie oznaką jakiegoś większego lub mniejszego urazu.
Mhm.
No i pozostają jeszcze kwestie krążeniowe, które są dużo częściej już naprawdę taką poważną kwestią. Tylko wtedy rzeczywiście zdecydowanie częściej to jest jedna strona, że boli nas tylko jedna łydka, a nie obie.
Mhm. No dobra, ale właśnie ten uraz ostry, to co to jest tak naprawdę? Zerwanie mięśnia, czy jakichś przyczepów, czy co tam może się jeszcze wydarzyć? Bo pomijamy jakby pewnie wypadki takie mechaniczne, nie? Że
No jak już coś, wypadek się wydarzył, no to się wydarzył i rzecz losowa, tak? Ale jakby jeśli chodzi o czysto no, urazy wynikające z aktywności fizycznej, no to ostry uraz będzie się wydarzał wtedy, kiedy jest... Dobra, jeszcze trzeba się cofnąć, bo łydka składa się z dwóch głównych mięśni, czyli tego, który widać na zewnątrz gołym okiem, jest to mięsień brzuchaty łydki, pod nim jest jeszcze płaszczkowaty, no i może jeden i drugi się uszkodzić.
Mhm.
No i to, co Bartek mówił, że jest taki strzał, tak, że nie mamy wątpliwości, że coś się wydarzyło z naszą łydką, to częściej będzie dotyczyło właśnie tego widocznego mięśnia brzuchatego, gdzie wtedy jest takie odczucie właśnie strzału, kopnięcia, że coś się zrywa. Natomiast jeśli chodzi o płaszczkowaty, ten wewnętrzny mięsień, no to tu akurat niestety jest on trudniejszy diagnostycznie, no bo nie będzie właśnie takiego urazu nagłego, tylko może to właśnie iść w stronę kumulacji przeciążeń i wtedy wydarza się z nim coś gorszego niż tylko przeciążenie.
Mhm.
Tak, ja chciałbym jeszcze się cofnąć do tego, co zapytałaś odnośnie tego, czy ten mięsień się urywa. Nawet to uczucie strzału takiego, że coś puściło, niekoniecznie musi oznaczać, że cały mięsień nam strzelił. Bardzo często jest tak, że nawet mikroskopijne urazy, które pod bardzo dokładną oceną USG dopiero możemy zobaczyć jakieś mikrourazy, to również może sygnalizować właśnie takie uczucie strzału.
Mhm. A czy każdy z nas, osoba, która czuje ten ból, czy napięcie, czy jakiś strzał w łydce, może tak wstępnie odróżnić, czy to jest cokolwiek zmęczeniowego i po prostu przeciążeniowego, czy to już jest poważniejszy uraz, kontuzja i trzeba z tym iść gdzieś dalej do specjalisty?
No jak po takim incydencie boli łydka i na przykład nie ma możliwości wejścia na palce, to taki będzie najprostszy test, albo wiąże się to z dużym bólem, no to tutaj warto się skierować do specjalisty, zobaczyć, co się wydarzyło, a jeśli no jest jakiś tam ból, nawet w tym spięciu na palce, powiedzmy, można by było chyba taką skalę przyjąć, że ból we własnej głowie, subiektywne odczucie od 0 do 10, jeśli jest taki do 3, 4 na 10, no to ja bym powiedział, że dajmy sobie chwilę czasu, do 3 dni i można jakby zobaczyć, czy to się samo wyleczy, czy to przejdzie.
Mhm. Mhm. No właśnie chciałam doprecyzować też te takie widełki czasowe, nie? Jak dużo czasu sobie dać z bolącą łydką, żeby nie pogorszyć, a żeby wiedzieć, czy w ogóle trzeba podnosić alarm.
Ja bym powiedział do 3 dni, 4.
Zdecydowanie wtedy te objawy są najintensywniejsze, również pod wpływem większego zmęczenia. Te pierwsze 3 dni mogą być takie, że ta łydka jest obolała, natomiast wtedy po tych 3 dniach te boleści zazwyczaj będą ustępowały i też ten test, o którym Karol powiedział, te wspięcia na palce, nie będą po tych 3 dniach raczej nam sprawiały większego problemu. Natomiast jeżeli po 3 dniach występuje dalej bolesność i duże zmęczenie tej łydki. Wtedy zdecydowanie lepiej udać się do specjalisty, chyba że ta skala bólu przekracza gdzieś tam te 3-4 na 10 i od razu czujemy bardzo dużą bolesność, brak siły w tym mięśniu, nie daj Boże jakiś siniak czy duży obrzęk. Wtedy zdecydowanie trzeba udać się na dokładniejszą diagnostykę.
I do kogo się wtedy udajemy? Czy to jest lekarz, czy lepiej się udać najpierw do was na wizytę?
Mi się wydaje, że w sytuacji urazowej jednak w pierwszej kolejności powinien to być lekarz, szczególnie jeżeli właśnie czujemy to szarpnięcie, daje nam to zdecydowanie szersze możliwości, jeżeli chodzi o planowanie dalszych etapów terapeutycznych, no i ewentualne wykluczenie dużo poważniejszych kwestii.
Mhm.
No tak, bo może być tak, że samo uszkodzenie będzie się wiązało z dużym uszkodzeniem mięśnia, gdzie no nawet wtedy jakieś jego szycie może być potrzebne. Dodatkowo, jakby rozmawiając o łydce, nie można ominąć Achillesa, gdzie uczucie przy zrywaniu Achillesa jest dosyć podobne jak przy tej już przy zrywaniu mięśnia łydki, jakby samego w sobie mięśnia. No, ale wtedy towarzyszy temu bardzo głośny trzask. Jakby też to jest takie ewidentne. No i wtedy, jeśli na przykład Achilles się uszkodził, no to z reguły u osób młodych, aktywnych, no to chcemy go szyć. Więc to też od razu trzeba wykluczyć. No niemniej wtedy na pewno też jak już jest zerwany taki Achilles całościowo, no to te wspięcie na palce nie będzie w ogóle możliwe.
Dobra, no jakby uważam też, że w kwestii takiej urazowej to ta kolejność zgłoszenia się najpierw do lekarza, a potem na dalszą terapię jest oczywiście gdzieś tam w miarę jasna. Ale załóżmy taki case, że przez te 3-4 dni już troszeczkę przeciąga mi się bolesność albo napięcie w łydce, nie? I wtedy co najlepiej zrobić?
W takiej sytuacji zdecydowanie dobrze się udać do fizjoterapeuty. My również mamy narzędzia do tego, żeby ocenić, czy to jest sprawa, z którą możemy od razu pracować, czy wymaga to dalszej diagnostyki, czy to jeżeli to będą kwestie krążeniowe, czy urazowe. Tak czy inaczej się zazwyczaj wykonuje badanie USG i wtedy my możemy pokierować. Natomiast są to stosunkowo rzadkie sytuacje, więc w bardzo wielu przypadkach jesteśmy w stanie od razu rozpocząć pracę.
No i jeśli właśnie już jesteśmy przy tych kwestiach czysto przeciążeniowych, no to raz, że samą terapią manualną można często sobie pomóc zdjąć trochę tego napięcia z łydki i to może pomóc, ale dwa, to właśnie my jako fizjoterapeuci możemy też sprawdzić, z czego może w ogóle wynikać to przeciążenie, co się wydarzyło, że się wydarzyło. No i chociażby testem siły typowych wspięć właśnie tych już wspomnianych na palce. Porównujemy siłę jednej i drugiej nogi, maksymalna ilość wspięć na palce na prawej nodze, maksymalna wspięć na lewej. Z mojego doświadczenia, jeśli już coś takiego się dzieje stricte z jedną łydką, z jedną stroną, no to właśnie w tym teście wynika, znaczy, widzimy dużą różnicę, widzę dużą różnicę. Typu na przykład 10 mniej na właśnie tej bolesnej łydce. No i wtedy sprawa jest jasna, trzeba to wzmocnić, bo z tego najprawdopodobniej wynika wtedy no to przeciążenie, ten uraz.
Wydaje mi się, że jest dosłownie jedna sytuacja tylko, w której ja rzeczywiście nie chciałbym widzieć osoby u siebie w gabinecie w pierwszej kolejności. To jest sytuacja, kiedy bez jasnego urazu wystąpił nagły obrzęk, zaczerwienienie, podwyższenie temperatury, bolesność podczas chodzenia. Może to być sytuacja, w której rzeczywiście mamy do czynienia z zakrzepicą kończyn dolnych.
To czytasz mi w myślach, bo chciałam właśnie zapytać o te krążeniowe rzeczy.
Jasne. Rzeczywiście ta zakrzepica sama w sobie może w danym momencie nie jest niebezpieczna, natomiast to bardzo łatwo może się przerodzić w zatorowość płucną, która w wielu przypadkach jest już bezpośrednim zagrożeniem życia. I to jest sytuacja, w której lekarz musi osobę obejrzeć, przebadać i zazwyczaj dać jakieś już leki.
Ale jeśli ktoś taki pojawi się w twoim gabinecie, no to jakby jesteś w stanie to też rozpoznać i odesłać do odpowiedniego specjalisty.
Jak najbardziej.
Dobra, czyli ból łydki, czy może oznaczać coś poważnego? Wiemy już, że może.
Tak.
I tu nie ma żartów. A teraz powiedzcie mi, jak to jest z tym, że boli jedna łydka, albo kiedy bolą dwie naraz, tak samo. Jak my to możemy rozróżnić i czemu? No bo w zasadzie używamy dwóch nóg identycznie, nie? Jakby chodzimy na nich, skaczemy, wchodzimy po schodach i tak dalej, to czemu nagle w jednej się coś dzieje?
No to tutaj, jeśli bolą dwie, no to z reguły będzie to po prostu zmęczenie. Zrobiłem trening, pobiegałem, jakakolwiek aktywność, zakwasy, domsy dokładnie, no to tu będą obie bolały bardziej.
Zakwasy, domsy.
Idziemy w tą stronę. Jeśli jedna, no to chociażby może to wynikać z jakiegoś poprzedniego urazu, wcześniejszego urazu, gdzie dane rzeczy typu siła, typu zakres ruchu nie zostały odzyskane, nie wypracowaliśmy tego. No i wtedy naturalnie, że ta noga, która jest już po urazie wcześniejszym, będzie działała inaczej, będzie działała prawdopodobnie gorzej, no bo raz z mniejszą siłą może ona wytrzymać po prostu mniej, a z mniejszym zakresem ruchu, no to można by było to porównać do, że amortyzator z jednej strony działa w niepełnym zakresie, czyli nam na przykład jedno koło bije mocniej, a drugi amortyzator działa super i jest płynnie i przez dziury przejeżdżamy właśnie płynnie.
Mhm. Mhm. A czy można w ogóle, jak już mamy ten ból łydki albo jakieś napięcia w łydce, to powinniśmy raczej unikać ruchu, czy wręcz przeciwnie, próbować to rozbujać, rozruszać? Jak to jest z chodzeniem przy bolesnych łydkach albo z dalszym uprawianiem aktywności fizycznej?
My w większości sytuacji, jeżeli chodzi o ten aparat ruchu, zalecamy zachować możliwie jak największą aktywność fizyczną, która nie powoduje pogorszenia objawów. Dlatego jeżeli na przykład boli nas łydka podczas biegania, ale podczas chodzenia i jazdy na rowerze nie, to wtedy jak najbardziej trzeba tą aktywność możliwie jak najbardziej na jak najwyższym poziomie zachować. Chodzenie będzie powodowało po prostu, że będziemy lepiej się czuli. Natomiast jeżeli chodzi o jazdę na rowerze, ta łydka troszkę inaczej pracuje niż podczas biegania. My tam nie robimy takiego ruchu wybijania się albo wspięć na palce. Ona bardziej nam stabilizuje tą nogę na pedałach, przez co to będzie bardzo fajne napięcie. Jeżeli ten rower gdzieś tam nam też przeszkadza, no to wtedy zostawiamy tylko chodzenie. No ale wydaje mi się, że jest to stosunkowo łatwe do oceny samodzielnej i powinniśmy możliwie jak najwięcej tych ruchów wprowadzać.
Też a propos biegania, to jeśli to jest na przykład powtarzalne, to uczucie dyskomfortu, bólu w łydkach, to może oznaczać, że można to nazwać biegamy za wolno, bo im biegamy wolniej, chodzimy, biegamy wolno, tym większy jest udział łydki w stricte mięśnia, w napędzaniu się, a im biegniemy szybciej, tym bardziej korzystamy z mięśni bioder, z mięśni bioder i głównie wtedy z Achillesa, ze ścięgien, które działają jak sprężyna.
Mhm.
Im mocniej na początku je ściśniemy, no tym mocniej oddaje nam tą energię, więc można wtedy tak podejść też pod tym kątem, czyli spróbować biegać troszkę szybciej, no gdzieś tam potem sobie to wyrównać ze własną kondycją.
I przy samej łydce zazwyczaj bardzo dobrze będzie działał na nas klasyczny trening siłowy.
No właśnie, bo chciałam się zapytać, czy takie wzmacnianie mięśni łydki tymi wspięciami na palce, pewnie potem z dokładanym obciążeniem, z jakąś progresją, czy to też jest metoda troszeczkę na prewencję przeciwko urazom albo jakimś przeciążeniom i czy wzmacnianie tych mięśni łydki pozwala nam jakby pewnych rzeczy uniknąć na dalszym etapie?
To jak najbardziej tak, szczególnie tych kwestii przeciążeniowych, zmniejszamy ryzyko nawrotów, czy nawet wtedy, jak mamy ten uraz ostry, wyrehabilitujemy to, czyli właśnie wzmocnimy, naprawimy zakres ruchu, odzyskamy zakres ruchu, to też dzięki takiemu treningowi siłowemu zmniejszamy ryzyko ponownej kontuzji. To jak najbardziej, bo zwiększamy możliwości po prostu, zwiększamy możliwość łydki na to, co może ona wytrzymać.
Tak, ja chyba bym unikał dość powszechnej rzeczy, to jest rozciągania łydki w sytuacji, kiedy nas boli, bo w większości przypadków jednak to właśnie wynika ze słabości tych mięśni, które tam pracują, więc zdecydowanie bardziej chcemy wchodzić w ten bodziec siłowy i powoli przyzwyczajać do pełnego zakresu wykonywania tych ćwiczeń, przez co jednocześnie będziemy też ten mięsień i samego Achillesa uelastyczniać, co będzie działało bardzo fajnie prewencyjnie.
Mhm. Czyli rozciąganie odstawiamy na bok.
Można powiedzieć, że przy urazie ostrym, kiedy był ten strzał, to w fazie początkowej, powiedzmy pierwszy tydzień, pierwsze 2 tygodnie max, na pewno nie chcemy rozciągać. No tu można zobrazować to, że jak zrywa się mięsień, to tak jakbyśmy ścierkę rozrywali, no to są strzępki.
Mhm.
My rozciągając mięsień, wchodząc w końcowy zakres ruchu, te strzępki od siebie trochę oddalamy, więc utrudniamy gojenie. No i właśnie takie agresywne rozciąganie, co no nierzadko zdarza się u pacjentów, że jak no boli, był uraz, no to jakby trzeba to rozciągać.
Mhm.
Jest to jedno z pierwszych pytań, jakie gdzieś tam ja słyszę. No to wydłużamy tą fazę w ogóle powrotu do biegania, do aktywności, po prostu do zdrowia, rozciągając agresywnie.
Mhm. A jak to jest z rolowaniem jeszcze? Na koniec mi powiedzcie.
Z reguły nie zalecam samego rolowania z siebie, chyba że już ktoś to przetestował, że mu to pomaga, lubi to robić, to jak najbardziej, na pewno tego nie zakażę. Uważam, że to nie jest w ogóle Jakby must have, nie musi to być w rehabilitacji, w treningu, w czymkolwiek. No właśnie, jak może być.
Ale jako forma wsparcia nie zaszkodzi zbytnio.
Jak najbardziej.
Na pewno nie możemy tego zastąpić innymi działaniami i troszkę to jest problem z rolowaniem, że bardzo często jak osoby do mnie przychodzą, mówią, że się rolują, że się rozciągają, ponieważ jest to trochę prostsze od treningu, który realnie spowoduje, że ta tkanka będzie bardziej odporna na obciążenia.
<laughs> A jakbyście mieli tak jednym zdaniem, takim przekazem dla naszych słuchaczy podsumować, co z tym bólem łydki może być i co warto zapamiętać z naszej dzisiejszej rozmowy, to co by to było?
Nie bójmy się treningu siłowego. Zaufajmy specjalistom i zajmijmy się problemem, ponieważ on nawet jeżeli w danej sytuacji minie, bardzo prawdopodobne, że nawróci w jakiejś perspektywie.
Ja bym dodał właśnie a propos powrotów do aktywności, jeśli ten uraz czy dyskomfort wraca za każdym razem, jak my wracamy do aktywności po przerwie, po bólu, po kontuzji, no to dobrze by było zobaczyć się ze specjalistą i słuchajmy własnego ciała. Dużo nam mówi, nie żyłujmy się, jeśli właśnie przy danej aktywności mamy duży ból. Jeśli ten ból jest tolerowalny, możemy trenować, to to też róbmy. Nie panikujmy, jeśli tylko coś nas boli.
Pięknie. Ja wam dzisiaj dziękuję za tę rozmowę o łydce. Był Bartek Pietruszewski moim gościem i Karol Oniśkiewicz.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję wam, chłopaki. Jeśli wiecie, albo czujecie, albo znacie kogoś, kto odczuwa ból w łydce, kto ma jakiś tam dyskomfort, komu nawraca takie coś, to już wiecie, co robić z tym odcinkiem, możecie się nim podzielić. W opisie do tego filmu znajdziecie też przydatny link, tam można kliknąć. I cóż, dziękujemy wam za słuchanie tego i kolejnych odcinków Talks for Life. Ja nazywam się Natasza Geldon i do usłyszenia, do zobaczenia.